Witam wszystkich serdecznie w uśmiechniętej od ucha do ucha Polsce. Dzisiaj chciałem się odnieść do tego, co ostatnio było dosyć głośne, czyli do słów pana ministra spraw zagranicznych Radka Zdradka Sikorskiego, który to na Twitterze dodał wpis o tym, że Polska finansuje co roku ukraińskie Starlinki w kwocie 50 milionów dolarów. I teraz każdy skupił się, media skupiły się na tym, na jego wymianie zdań z panem Elonem Muskiem, na tej kłótni, która się pomiędzy nimi wywiązała. Natomiast mało kto w ogóle skupił się na tym, co zostało tam powiedziane, czyli na tym, że Polska wydaje 50 milionów dolarów rocznie na nie swoją wojnę. Kraj, w którym ludzie biją się o masło w sklepie, gdzie ludzie ledwo wiążą koniec z końcem, ceny energii, gazu rosną, ludziom żyje się coraz ciężej, no inflacja szaleje, tak? Ceny rosną. I my sobie, taki kraj bogaty jak my, gdzie nas na wszystko stać, wydajemy sobie 50 milionów dolarów rocznie na pomoc Ukrainie. I teraz pytanie, czy w ogóle ktoś nas, Polaków, się pyta o zdanie? Czy my tego chcemy? Czy my na to pozwalamy? Czy po prostu rozporządzają sobie naszymi pieniędzmi, jak im pasuje? Nigdzie też nie jest podane publicznej wiadomości, czy my cokolwiek z tego mamy. Zakładam, że nie. Bo my nawet o ekshumację nie potrafimy się upomnieć. Ale prawdopodobnie nie mamy też z tego innych korzyści. Pan Trump potrafi się upominać o swoje i o to, aby mieć jakiś zysk z tej pomocy, której udziela. My nie. Nam nic nie jest potrzebne, nas stać. Mało tego, za taką kwotę 50 milionów dolarów można by było wiele rzeczy zrobić w naszym kraju. Bo u nas jest duża potrzeba robienia różnych rzeczy, inwestowania w różne rzeczy. Nam się nie przelewa. Za to można byłoby kupić kilkaset karetek, kilkadziesiąt rezonansów magnetycznych, bo służba zdrowia ledwo zipie. Można byłoby to przeznaczyć na jakieś szkolenia policjantów, żeby nie strzelali sami do siebie i się nie zabijali, czy na jakiś sprzęt, czy cokolwiek, nawet na jakieś obiady dla dzieci. Dla polskich obywateli te pieniądze powinny być przeznaczone w pierwszej kolejności. Tym bardziej, że tak jak mówię, Ukraińcy są niewdzięczni i nic z tego nie mamy. Mało tego, nigdzie nie są podawane informacje publiczne, aby gdzieś cokolwiek z tego Polska miała.
Później wy robicie zbiórki w internecie na chore dzieci, bo leki są nierefundowane i kosztują miliony złotych, albo pan Owsiak robi akcję zbierania pieniędzy. Gdzie te pieniądze są? Są, tylko nie dla was, obywateli drugiej kategorii, tylko dla Ukraińców, obywateli pierwszej kategorii. Bo wy, jak niewolnicy, dajecie sobą pomiatać i robić ze sobą wszystko we własnym kraju. Jakim w ogóle trzeba być narodem, żeby pozwalać, aby tacy ludzie nami rządzili? Gdzie mają mózgi wyborcy tych polityków? Z wami można zrobić wszystko. Oddać innemu narodowi wszystko, dać im przywileje. Wy będziecie biedować, czekać w kolejkach na zabiegi, bo tych zabiegów za taką kwotę też można byłoby mnóstwo sfinansować. Nie, wy wolicie czekać rok, wasi bliscy mogą umierać. Za masło będziecie nerkę sprzedawać niedługo, żeby sobie kupić kostkę masła. Wam to odpowiada. Takie życie jest dla was super. Ale mało tego, patrzcie teraz na to. To jest dopiero cyrk. To są dopiero jaja. Na to pozwalacie. Z was doją ile się da, a za granicą budują taki kurort. Dla tych bogatych. To kto powinien na te Starlinki płacić? Może ci oligarchowie, którzy budują ten kurort i zamiast budować kurortu, ta budowa powinna zostać zakazana, a środki przekazane na Starlinki. A może nie, może się mylę. Może to ja mam jakieś dziwne myślenie, a wyborcy tych polityków myślą prawidłowo. To jest cyrk, zostaliśmy wydojeni finansowo, polska armia leży i kwiczy, teraz się za jakieś szkolenia nagle biorą, mniejsza o to, o tym kiedy indziej. Sprzętu nie mamy, oddaliśmy wszystko. Ukraińcy pobierają socjal, jest ich tutaj mnóstwo, zabierają nam pracę. Chociaż jeżeli pracują, to jeszcze okej, ale dużo, dużo z nich pobiera zasiłki, nawet tu nie mieszkając. Mają przywileje, nie czekają w kolejkach. A my jeszcze im pomagamy, tak jakby nas było na to stać. Inne, bogatsze kraje powinny pomagać bardziej. Bo nas nie stać. Także dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. Możecie polajkować, zasubskrybować, udostępnić, jeżeli wam się podobało. Dajcie znać, czy się zgadzacie z tym, żeby Ukraińcom oddawać wszystko za darmo i żeby Polacy żyli przez to w biedzie. Jeżeli się zgadzacie ze mną, to napiszcie, jeżeli nie, to też napiszcie. Zostawcie suba, lajka, udostępnijcie. Dzięki, na razie.